Siemano, witajcie, z tej strony Oliwier. W dzisiejszym odcinku będziemy wbijać trzysta pięćdziesiąt koronek tutaj na moim koncie, proszę bardzo. Jak chcecie, to możecie też wysyłać e, e, te do znajomych. Ja tyle już widzów mi tutaj wysłało zaproszenia, także Was zapraszam też do zapraszam do oglądania, do subskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. A my w dzisiejszym odcinku będziemy wbijać trzysta pięćdziesiąt koron, także klikamy zagraj i lecimy do giereczki. Ja wam też przypomnę jeszcze, że, znaczy może nie przypomnę, tylko powiem, że za niedługo będzie odcinek, następny odcinek z Bedwarsów, bo wbiliście tam chyba dwie łapki i następny odcinek będzie z Bedwarsów, także mm, yy, będzie co oglądać. Tak myślę. Więc pierwsza giereczka to piwo twórz. Także lecimy z giereczką, już tylko to wyłączę, o dobrze. Lecimy w takim razie z giereczką tutaj, pyk, o ale ich zaprosiłem. W ogóle napiszcie, czy podoba wam się mój skin. Mam też w ogóle nowy mikrofon, także będzie mnie chyba lepiej teraz słychać. Taką mam przynajmniej nadzieję, że mnie nie słychać teraz gorzej, tylko lepiej, bo mam o wiele lepszy mikrofon teraz. Że lecimy, jesteśmy drudzy. I BAM! No jesteśmy pierwsi, moi drodzy, także lecimy z półfinałem. Może będzie tutaj, może być też cięcie tutaj w tym, na odcinku, ale może czasami nie być, także postaram się, żeby było dużo cięć. W następnych odcinkach, w następnych odcinkach postaram się, żeby było już ich więcej. A teraz lecimy z półfinałem. I na półfinał mamy Humble Stumble. Także tu nie najgorzej, powinniśmy przejść akurat. Także lecimy. Pyk. Pyk. Tutaj, dobrze, teraz wślizg. Lecimy tutaj, tutaj, teraz ty wyrwałeś. O nie! O, ale się uratowałem, widzowie! Oj, widzowie, ale się uratowałem. Let's go! Szybko! Jest! Przechodzimy! Dobrze.
Let's go. Tylko ja nie wiem, ile osób przeszło. Już myślałem, że się nie zakwalifikuję, bo tam ja nie widzę, ale wy za to widzicie. Także... Yy, yy, o, bombardment. Lubię tą mapę. To jest fajnie do emotkowania. Ta mapa jest, także mi się bardzo podoba. Także lecimy z... O nie, kurde, gdyby gościu stał w miejscu, to bym do... O, super puncha, ale... O, dobra, dostałeś. Dostałeś, mordeczko. Następny. Uuu, dobra. Oj, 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 jeszcze banan. To ja zrobię sobie tu... A, co? Czemu tak? Czemu mi się dała taka emotka? Do wody. O nie, bomba, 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 dobra. O nie. Ty, a ty się dobrze, człowieku, czujesz? Szybko do wody już. Się wykąp lepiej, kurde. Tylko żebym nie dostał... O, karma! O nie, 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 nie. U, już się tu wystraszyłem troszeczkę. O nie, bomba, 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 bomba. Dobra, dostał. Gość też ma pięść, także trzeba uważać. O, ale dostał puncha. O nie, o nie, o nie. O nie, dobra. Jeden wyeliminowany. Wow, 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 wow. Nie, nie, przegraliśmy, widzowie. A, jeszcze ten został. No niestety. M- może nie wbiję, ale dobra. Lecimy z następną giereczką. Także let's go. Wiem, że przedłużam teraz, jak ta gierka się leci, tylko że dopiero się uczę robić cięcia. I także zaraz będą odcinki z cięciami, będą lepsze. Także i tak w ogóle to kolega mi ciągle sprawdza te filmy, więc yy, o tyle fajnie, że zaraz go tam zablokuję, jak będzie coś pisał. Nie wkurzę. Ale żeśmy przeskoczyli, widzowie. Ale żeśmy przeskoczyli. Ale żeśmy przeskoczyli, widzowie. Dobra, teraz tutaj. Ale wyrwał. No cię, panie. Dobra, teraz tu. Nie, nie, nie. Dobra, okej. Lecimy w takim razie. Pyk, pyk, pyk. Teraz tu. Ajajaj. Dobra, jesteśmy znowu pierwsi na tej samej mapie. Albo drudzy, nie wiem, chyba moim zdaniem byliśmy pierwsi. Na tej samej mapie, także już jest koniec rundy, runda terminada.
Więc lecimy. O, w ogóle to gramy z Messim. Siema Messi. O, ja się tutaj napiję tego jeszcze. No nie. Czemu ta mapa? Nienawidzę, ale w ogóle w końcu tutaj się da skakać. Kiedyś się nie dawało tutaj skakać kompletnie, a teraz, teraz to już można. Ale ja strasznie dawno w tą mapę nie grałem, tak wam powiem, także... Nie! No mój teammate mnie odepchnął, nie? <laughs> Let's go, dobra. O nie, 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 nie. Pany, pany, a wy się dobrze czujecie? Nie ma, to moja flaga. Nie no, ja sobie tu zrobię emotkę róży. Nie ma, kurde. O nie, o nie, o nie. Szybko. Ajajaj. I tak to, kurde, wygramy. Musimy to wygrać. Musimy wbić dzisiaj te dwieście pięćdziesiąt koron, a jak nam się nie uda, to w jutrzejszym odcinku to zrobimy. U, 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 ale dostał super puncha i jeszcze się uratowałem. Dobra, fajnie by było polecieć po tamtą flagę, nie widzowie? Także, o nie, Messi, no sorki, no ale no mnie zdenerwowałeś. O, dobra, okej. Przejmujemy to. To musi być nasza flaga. Nikt tutaj nie widzi. O nie! Messi, Messi. <laughs> Sam se wpadł! Ale bambior. Dobra, idę po to. Sam wpadł do wody. O nie. Spadaj, spadaj, spadaj. Dobra, przejmujemy to. Nie? Kurde, spadłem. Dobra. Musi... O nie! Lag! Mamy laga, mamy laga. Widzowie, nie, mam, widzowie, lag, mieliśmy laga, widzowie, i z gry wyrzuciło. No czy my naprawdę ani jednej areny nie możemy wygrać? Serio? Zagrałbym w to, ale się, bo już patrzcie, w ogóle to wszystko tutaj mam odblokowane. I w, wiecie co, widzowie? Zagramy sobie tym oto skinkiem, może da nam więcej szczęścia. Także to jest pewnie ostatnia runda. Albo nie wiem, jak nam się, jak będą takie lagi internetowe, no to no niestety, no. Także to jest ostatnia. I może wreszcie nam się na floor flipie pos-, poszczęści. Jak ja dawno nie grałem tej mapy w ogóle. Bardzo dawno nie grałem. Także lecimy tu, tu. Z pierwszego by było lepiej skakać, ale dobra. O nie, patrzcie w ogóle na mój ping. No nie jest zbyt fajny.
O, chciałbyś, kurde, syrena. A, ajej. Dobra, teraz z tego skaczemy tu. E, zablokowali mnie! Ej, skak skakujemy na młot? Nie, dobra, to będzie w jutrzejszym odcinku. O nie, nie. Nie, nie! Aha. Dobra. To będzie już w jutrzejszym odcinku. To yy, wskakiwanie na młot na przykład. Ale dobrze, my lecimy, bo zaraz nie przejdę i będzie przypał. <laughs> No, ale to zrobiłem. Let's go w takim razie. Dobra, wchodzę, bo zaraz nie przejdę i będzie przypał. Także przechodzimy na metę i lecimy z następną giereczką. Tak ściślej i dokładniej to z półfinałem. Także let's go. O, dostałem znowu jakiegoś achievementa. Bo, o nie, widzowie! Tylko nie ta mapa. Przecież ja na tej mapie zginę na raz, ale dobra. Nie, nie w tego! W to U F O. W to U F O. No dziękuję. Teraz to. Teraz to. Pyk, pyk. Dobra, jestem pierwszy. Jestem pierwszy na razie, także spoko. Dobrze, że jestem pierwszy właśnie, dobra. Lecimy U F O, dobra, lecę U F O i... Oj, oj, oj. Nie, nie, nie udało nam się. Ale dobra, olać, lecimy tym. Teraz tutaj, z tego tutaj, z tego tu. No i jesteśmy pierwsi, także przechodzimy. A, wiecie co? Przejdziemy. Przejdziemy jako pierwsi. Lecimy, runda się już kończy. Ej, to jest bot? Nie, to nie jest bot. Tak się zachowuje jak bot, totalnie. Ale ma kroki niebotowe. Dobra. Let's go. A tym razem nie dostałem achievement. A nie, czekajcie. A nie dostałem tym razem achievementa. Albo dostałem, nie wiem, to już wy. O nie, przecież ja na tej mapie to przegram. Dobra, lecimy. Teraz użyję. Lecimy. Z tym.
Na hydrancie w ogóle byłem też kilka razy. I to było najlepsze, tylko szkoda, że wtedy... O nie! O nie, lag chyba, bo już emotki nie mogłem dać. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Oła, ale dostałem! Nie mogę dać emotki, widzowie. Nie mogę dać emotki pięści. O, buta mogę. Nie! U, nie! Nie, widzowie! Widzowie! Nie! Widzowie! Ratuj się! Dobrze! Uratowaliśmy się! Uratowaliśmy się, dobra. Trzymam się tu przy hydrancie i skaczę. I skaczę. To jest mój... O nie, o nie, o nie. Szybko, wracaj tu, wracaj tu. Dobra. O nie, o nie. Dobra, tutaj już musimy... Już teraz to już nie ma przelewek. Uuu, dobra. Żyję. Żyję. Dobrze. Jest. Jest! Wygrywamy arenę w takim razie. Let's go! Re- arenka wygrana. Wreszcie. Kurde. Let's go. Także let's go. Także my będziemy już kończyć. Te trzy koronki wbijemy jutro. Także dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. A my już się żegnamy, więc pa!